Co w tych pudełkach i dla kogo? No jest to, nie ukrywamy, niespodzianka dla rodziny, którą zdecydowaliśmy się wesprzeć w ramach Szlachetnej Paczki, gdzie jako klub sportowy co roku bierzemy w tym udział. No i jest to, nie ukrywajmy, dla nas ważne, aby wesprzeć rodzinę z naszego regionu. W tych pudełkach oczywiście mamy takie środki codziennego użytku, czyli żywność, jak również środki chemiczne. No i taka większa niespodzianka, którą również przygotowaliśmy, to jest kanapa, czyli jedna z trzech głównych potrzeb dla rodziny.
No właśnie, kogo będziemy obdarowywać tym razem?
Będzie to rodzina z Wałdowa, mama z córką, która no jest w trudnej sytuacji i oczekiwała pomocy, dzięki czemu my jako klub możemy po prostu taką rzecz wesprzeć i wspomóc. Niewątpliwie jest to takie wydarzenie, które no połączyło całą, że tak powiem, społeczność naszego klubu. Tak? W tym wzięli udział zarówno rodzice, zarząd klubu, trenerzy, jak również nasi młodzi zawodnicy. I nie ukrywajmy, że chciałbym tu z góry od razu bardzo mocno podziękować rodzicom, którzy naprawdę wzięli w tym bardzo mocno i czynny udział, żeby wesprzeć tą szlachetną paczkę.
A teraz się udajemy do sklepu Abra, odebrać stamtąd yy, tapczan, łóżko też dla tej osoby potrzebującej, której dzisiaj uszczęśliwimy i, że tak powiem, wręczymy parę prezentów od nas jako klub. A głównym inicjatorem tego wszystkiego tam, proszę Państwa, ten pan Wo- Wojtek Sernecki.
Pozdrawiam serdecznie.
To jest...
Jedziemy i działamy na rzecz szlachetnej paczki.
Jedziemy.
Pozdrawiamy.
Dokładnie. Jedziemy.
Tak, jedziemy właśnie do bazy Szlachetnej Paczki, gdzie jesteśmy umówieni z koordynatorem całej akcji i przekazujemy te niesamowite dary przygotowane przez Was, przez całą naszą społeczność klubu sportowego Wda Świecie.
Chodźcie, chodźcie, coś wam pokażę. Chodźcie, chodźcie. Pamiętacie ten obiekt? jedenastego listopada tutaj wygraliśmy z Pruszczem jeden do trzech. Pozdrawiam. jedenastego listopada. Pamiętacie?
Teraz będziemy jechać właśnie tutaj, nasza wolontariuszka pojedzie z Państwem do rodziny, e, którą, która właśnie została przez W D Świecie wybrana, przez klub sportowy. E, I tutaj, em, tutaj ta pomoc będzie dostarczona bezpośrednio za zgodą rodziny. E, Jednak odbywa się to w ten sposób, tak jak mówiłam, ta pomoc jest skierowana bezpośrednio na potrzeby. Więc jadą Państwo do, do, do rodziny. Nasza wolontariuszka jest tutaj też takim pośrednikiem, taką e, ostoją też bezpieczeństwa, e, żeby zapewnić rodzinie komfort i, e, i właśnie takie dobre samopoczucie. A przy tym Państwo dają taki, e, taki zalążek nadziei, gdzieś tam mm, też takiego świątecznej, też takiej świątecznej atmosfery.
Wiemy już, gdzie mamy jechać, do jakiej rodziny, żeby pomóc. A więc ruszamy w drogę. Mamy niecałe dziesięć minut drogi i za chwilę będziemy u rodziny, którą obdarujemy dzisiaj tymi wszystkimi prezentami, co są z tyłu na samochodzie.
Ale powiedz jeszcze, kto z nami jedzie.
A, jedzie pani z nami koordynatorka z Szlachetnej Paczki, że tak powiem, pani Agnieszka, jak dobrze pamiętam.
Tak, dokładnie. Agnieszka.
No, bardzo nam miło, przesympatycznie, także za chwilę dotrzemy na metę i będziemy działać.
Mi również.
Paczki doręczone.
Mission complete.
Mis- Misja wykonana po naszemu. Jeszcze raz wielkie serducha dla wszystkich
Pozdrawiamy całą społeczność klubu sportowego w Świecie.
w świecie.
Drodzy rodzice, trenerzy, zarząd, super robota.
Pani, pani jest strasznie zadowolona, aż jej głos odjęło, odmówiło, naprawdę wzruszyła się tym, co jej przywieźliśmy. Nie spodziewała się ogromu, że tak powiem, prezentów. My ze swojej strony co? Życzymy rodzinnych, magicznych, spokoju, wyjątkowych świąt.
Zdrowych, wesołych.
Zdrowych, wesołych świąt.